Dzień dobry, dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym dniu Vlogmasu. My jesteśmy właśnie z Antosiem w drodze do szkoły. Proszę bardzo.
Pójdziemy na Mikołajka później.
Tak, możliwe, że pójdziemy później na Mikołajka. Zobaczymy, jak na razie idziemy do szkoły. I zapraszamy Was na kolejny dzień razem z nami.
O, idzie.
Zobaczcie na to, jak w szkole jest pooświetlane. I dobra, moi drodzy, Antoś odstawiony. Jak widzieliście, szkoła pięknie przystrojona. Powiem Wam, że taki klimat już, że śmiałam się, że mogę tam zostać, no ale trzeba iść dalej. I lecę teraz do Aldika, bo dzisiaj w Aldiku są gwiazdy betlejemskie, więc idę zobaczyć, jak jeżeli będą jakieś fajne, w sensie ładne, to kupię, żeby już wiecie, taki klimacik świąteczny czuć. Także lecimy, w ogóle pogoda nam się dzisiaj fajna robi, nie wiem, czy to będziecie widzieć, ale o, słoneczko się wyłania. Piękny wschód słońca. Także za chwilę też go pójdziemy zobaczyć. No a jak na razie, no mówię, lecę do sklepu i odezwę się za chwilę. No i słuchajcie, zobaczcie, w Aldiku są świece z Janki. Powiem wam, że teraz się zaskoczyłam, bo w gazetce ich nie widziałam. Jest taki zapach i taki, gdyby ktoś był zainteresowany. Koszt siedem euro.
No i jestem już w domu, powiem Wam, że na dworze jest tak przyjemnie, jak to słoneczko świeci, że aż wybrałam się z powrotem parkiem. No ale pokażę Wam teraz, co kupiłam w Aldiku. Przede wszystkim gazetka, która zasłoniła moje kwiaty. No i mam tutaj, jejku, dwie gwiazdy betlejemskie takie, ła, sypie mi się z nich. I one były za dwa euro za sztukę. Były jeszcze takie za euro, ale one były dosłownie takie maciupeńkie jak puszka, więc stwierdziłam, że nie biorę. Natomiast właśnie te za dwa euro wzięłam dwie sztuki, bo są naprawdę takie ładne. Są jeszcze takie duże za osiem euro, ale takie naprawdę duże. I też się zastanawiałam, czy jej nie wziąć, ale nie zebrałabym się, choćbym chciała. Yy, kupiłam też nam paróweczki na śniadanie. <coughs> Zapałki, trzy yy, paczki za dziewięćdziesiąt centów, jakoś tak. Yy, I do tego wzięłam jeszcze herbatkę zimową. Jest teraz w promocji, także sobie spróbuję, bo jeszcze jej nie piłam. No i do Jumbo poszłam po yy, Liptona dla Antosia do szkoły. I to są całe zakupy. Nie ma tego dużo, ja tylko wiecie, poszłam specjalnie po te gwiazdy betlejemskie, ale teraz muszę do nich skombinować doniczki, bo miałam takie ładne czerwone, ale one były porcelanowe i <clears throat> jedna była w łazience i się szczaskała, bo ktoś włożył jedną w drugą. Chciałam to wyciągnąć i klapa. Także muszę teraz skombinować jakieś ładne albo czerwone, albo złote yy, doniczki. A teraz idę jeść śniadanie. A kto tak leniuchuje? Halo? Szymuś? Nie. Tak, Szymon tak sobie leniuchuje. A ja się biorę za ogarnięcie mieszkania. I tak myślałam, żeby, słuchajcie, umyć tutaj okno. Yy, ale nie wiem. Słuchajcie, przyszłam właśnie na dwór, bo stwierdziłam, że do mojej tegorocznej dekoracji świątecznej wykorzystam jeszcze tutaj hortensje. Także nożyczki są. Działamy.
No i dobra, mamy to. Urwałam tutaj chyba z sześć z osiem gałązek. Także teraz to muszę dać do takiego delikatnego podsuszenia i dopiero będę z tym później działać. No i słuchajcie, w międzyczasie byłam jeszcze po Antosia w szkole, przed chwilą wróciliśmy do domu, Szymon poszedł na drzemkę. Także ja się teraz biorę za y, umycie tego okna, bo no nie wygląda za dobrze, a że słońca już od tej strony nie ma, to to jest taki idealny moment i możliwe, że pójdziemy jeszcze y, po choinkę, aczkolwiek nie będziemy jej jeszcze ubierać. Natomiast myślę, że ją już tutaj postawimy, także idziemy działać. No i dobra, okno mamy już tutaj umyte, porządek na parapecie zrobiony. Tu jak widzicie jest puste miejsce, bo tu będą stały dekoracje świąteczne, ale z racji tego, że na razie ich nie mam, no to jest taka pustka, storczyki zostają oczywiście na parapecie i tak to na tą chwilę wygląda. No i dobra, jednak przyniosę sobie tą choinkę i będę montować jeszcze te światełka. Chciałam tutaj dać y, ogólnie firankę, ale niestety no z tym karniszem taki trochę niewypał wyszedł, więc nie będzie firanki, tylko mm, będzie sama ta kurtyna LEDowa, także biorę się za montowanie, póki jeszcze Szymon śpi. No i słuchajcie, mamy to! Jupi! No i dobra, jak już mamy choinkę, to lecimy teraz z kurtyną. Najpierw, słuchajcie, muszę przymocować takie yy, jakby haczyki tutaj do tego karnisza, żeby nam to nie spadło. Także próbujemy.
I moi drodzy, mamy to kurtyna zawieszona. Powiem wam, że jest mega. Ale muszę lecieć do sklepu po przeduszkę, bo niestety okazało się, że ten kabelek jest za krótki. Ale zanim pójdę do sklepu, to jeszcze chyba był u nas dzisiaj Mikołaj i przyniósł dla tych moich chłopaków jakieś prezenty. Idziemy zobaczyć. Pan grzeczny w tym roku, czy nie? Proszę bardzo. Szymonek, byłeś grzeczny? Siadaj tutaj, chodź. Tata! A czy ty byłeś grzeczny w tym roku? Proszę. Co ty tam dostałeś od tego Mikołaja? Pokaż no. Co to jest?
Pasta.
A ja myślę, że szczoteczka. A co ty tu masz jeszcze? Ale dostałeś fajne rzeczy. Fajne? Czy nie?
Mama!
Tak, ciuciu najważniejsze, tak? A co ty tu jeszcze masz?
Mama!
Popatrz.
Co to jest? Mama!
Tak, słodycze, wiesz.
Mama!
No.
Mama! Co to jest?
Otwieramy, dawaj. Masz, Szymon.
Co to jest? Co to jest?
Jakie dobre. Dziękuję. Mm, mm, mm. Zadowolony Antoś z prezentu od Mikołaja, czy nie? Tak czy nie? Trafił Mikołaj? No to super, piąteczka. Słuchajcie, ta, e, ta maskotka wygrała.
Mama!
Jak widzicie, Antoś zadowolony z prezentu, chociaż początkowo jakoś mu się nie spodobał, dopiero później jak obczaił, o co chodzi, to było juhu, mam szczoteczkę i pastę. Pasta była pierwsza, szczoteczka była druga. Dobra, ja teraz lecę. Mikołaj był, wszyscy zadowolony, mój mąż się zaczął śmiać, że e, z racji tego, że był niegrzeczny w tym roku, to Mikołaj mu przyniósł coś, przez co mu dupka urośnie, zaczęliśmy się tak śmiać. No ale e, zadowoleni z prezentów, także to jest dla mnie najważniejsze. E, a ja teraz lecę do Gracika kupić tą przedłużkę, bo mamy w domu, ale okazało się, że jest za krótki kabel, więc muszę dokupić nową, taka co by była z przełącznikiem, no i kabel zdecydowanie dłuższy. Także mam nadzieję, że uda mi się coś znaleźć. Wracam, moi drodzy, już ze sklepu. Niestety nie udało mi się kupić przedłużki, bo jak na złość żadnej nie było, także będę musiała się wybrać do Actiona i tam po prostu kupić. Ale zobaczcie, jaki mam przepiękny tutaj zachód. No, widok jest rewelacyjny. No i słuchajcie, podłączyłam tą kurtynę tylko na starą przedłużkę i tak to wygląda i powiem wam, że mega mi się to podoba. Jeszcze jak dojdzie do tego choinka, to już będzie super wyglądać, ale najlepsze jest to, że na choince dzieciaki mi już powiesiły pierwsze bombki. Tak, to są te pudełeczka z y, tych cukiereczków od Mikołaja. Także no powiem wam, że y, jeżeli, jak już, nie jeżeli, tylko jak to już będzie skończone, to będzie to naprawdę fajnie wyglądać. W ogóle najlepsze jest to, że rozmawiałam dzisiaj z Zuzią i ona do mnie mówi: ty masz jeszcze Halloween, bo w sypialce mam jeszcze e, dynię powieszone. Ja mówię, no, że jeszcze nie ściągam, bo nie mam wszystkich osób. Ty, kto jak to, ale ty nie masz jeszcze dekoracji świątecznych. I słuchajcie, tak mi wjechała na ambicję, że mówię, nie, przynoszę tą choinkę, co prawda jej nie ubieram, ale przynoszę, wieszam kurtynę. No i od razu, no inny klimat, jest inaczej w domu, tak? Ale jak będzie wszystko udekorowane, jeżeli tam ta paczka dojdzie, bo wiem, że jest cofnięta, więc no mam nadzieję, że jednak przyjdzie chociaż w przyszłym tygodniu, to już będzie wszystko tak, jak chcę. Także trzymajcie kciuki, żeby z tą paczką było wszystko ok. W ogóle zobaczcie na Szymona. Wziął Antosia buty. Stwierdził, że są lepsze i fajniejsze chyba i w ogóle. Tak, Lala, robisz? No, także ja też muszę posprzątać tutaj cały ten bałagan, bo nie wygląda to za dobrze. A słuchajcie, wspomniało mi się, przecież są jeszcze kalendarze do otwarcia. Otwieramy kalendarze? Ale najpierw musimy posprzątać tutaj ten bałagan ze stołu. Dawaj, sprzątamy.
Nie, nie Szymek, tylko sprzątamy razem. Dawaj.
To kloci.
Szybciutko. Raz, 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 raz. Pochowaj te zabawki.
To jest fajny telefon.
Mm. No wiem, że fajny telefon, bo ty już z niego dzwonisz, tak? Gdzie dzwo- A gdzie dzwonisz?
Hello. Na policji.
No i w... <laughs> na policję. No i słuchajcie, widzicie, wszystko byłoby fajnie z tym telefonem, gdyby nie był taki krótki kabelek. To by było idealnie, bo tutaj, wiecie, okręca się super, jak się jedzie, to te oczka też chodzą, ale no kurczę, ten kabelek jest od Sławki troszkę za krótki. No ale jak Antoś umie dzwonić, to najważniejsze, tak? Dobra, ja lecę po te kalendarze. I to, kurczę, coś mnie tutaj ugryzło.
Posprzątaj, po kalendarzu otwieramy.
Nie ma posprzątaj, bo kalendarze otwieramy, tylko...
Ja mam.
Oj, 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 moje gałązki lecą, nie.
Ja
Dobra, proszę bardzo.
Sprzątaj stół. Sprzątaj stół.
No dobra, połóż, Antoś. Ja to zaraz posprzątam. Dawaj.
Ale
Szymuś, chodź tutaj. I jaki dzisiaj numerek? sześć, tak?
to jest moje?
A obojętnie. Numer sześć jest tutaj. Otwieraj, Szymuś. Otwieraj szósteczkę, tutaj jest. No. Otwieramy szósteczkę. Myszka!
Jingle bell!
Gdzie ja tą szóstkę zgubiłam? Tu jest szósteczka, proszę bardzo.
Ja mam!
Co tu jest? Mikołaj! Jaki... No wyciągaj.
Nigdzie nie otwieramy.
Antoś! Gdzie go masz tego Mikołaja? Pokaż. Proszę bardzo, na Mikołajki mamy Mikołaja.
Czekaj, so... Zimę tutaj.
Proszę. Nie, zamknij, zamknij to. Szymonek nie umie biedny wyciągnąć. Ojejku, proszę. I gitarka. Tak?
Ja.
No, super. Dobre? Niam, niam? Nie! Daj.
Ja, nie, ja.
Słuchajcie, wchodzę do pokoju, patrzę, a Szymonek siedzi tutaj w pufie i układa klocki. <laughs> Co dziecku więcej potrzeba? A Ant- Antoś, nie wolno tak robić. Antoś, słuchajcie, bawi się baw dentystę, bo wierci, yy, wkłada wiertarkę do buzi. Interes życia, słuchajcie.
Także kochani, tak wyglądają nasze dzisiejsze Mikołajki. Mieliśmy jeszcze jechać z dzieciakami na taki kryty plac zabaw. No ale niestety z tego względu, że Szymon właśnie jest zakatarzony, no to yy, darowaliśmy sobie to. Tak jak Wam mówiłam też ostatnio, yy, odbijemy sobie to w innym czasie, bo mieliśmy raz jechać na Antosia urodziny. No i dzisiaj drugi raz, no ale niestety mm, jest jak jest, także no miejmy tylko nadzieję, że Szymon szybciutko wróci do zdrowia, to wtedy gdzieś pojedziemy na pewno. Powiedzcie mi, czy wasze psy też tak śpią? <laughs> Rino nauczył się spać u Szymonka we wózku. Także na bogato. No możesz leżeć, leż, leż. Idź, Nyny, idź. No, idź się połóż, idź. Papa. I moi drodzy, to by było dzisiaj na tyle. Jest godzina dwudziesta druga dwadzieścia. Dzieciaki w końcu poszły do spania. Słuchajcie, w ogóle nie chcieli iść spać. Także ledwie, bo ledwie, ale się udało, także śpią. Jak widzicie, jestem już w piżamie, wykąpana, pielęgnacja zrobiona. Także uciekam już pomalutku Nyny. Mam nadzieję, że film Wam się spodoba. Myśmy w tym roku tak obchodzili Mikołajki. Miał być wyjazd, miał być inaczej. No ale tak jak Wam mówiłam wcześniej, z tego względu, że Szymon jest niezdrowy, to stwierdziliśmy, że zostajemy po prostu w domu po raz kolejny. Także mam nadzieję, że w niedalekim czasie sobie to odbijemy. Natomiast dajcie znać, jak wy żeście spędzili Mikołajki, czy żeście dostali coś, czy raczej nie. E, ja nic nie dostałam, natomiast no moje chłopaki zadowoleni z prezentów, także to jest najważniejsze. I to by było na tyle. Ja się z Wami żegnam. Oczywiście stawcie łapeczkę, komentarz. E, no i będzie mi bardzo miło, jeśli również zasubskrybujecie kanał, co by nie pominąć żadnego z odcinków. Ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia już jutro w nowym filmie. Trzymajcie się, buziaki. Pa, pa.